Witam Państwa, witam drogich przedsiębiorców, witam Michała po drugiej stronie, Cielibałę. Michał jest doradcą podatkowym, właścicielem największego biura rachunkowego w Kielcach, ekspertem z długoletnim stażem i, o ile się nie mylę, szkolisz nawet urzędników skarbowych. Mam rację?
Tak, masz rację. Moja firma też zajmuje się szkoleniami w branży podatkowej.
No widzicie, drodzy Państwo, właśnie tego typu ekspertów będziemy zapraszać w ramach tego cyklu Akademii Przedsiębiorcy. Będziemy się tu dzielić z Wami trikami, nie magicznymi, a praktycznymi, jak łatwiej prowadzić firmę, jak nie wpaść w różne zawiłości prawne, podatkowe między innymi. Mam nadzieję, że to będzie dla Was temat interesujący. Jak będziecie chcieli, żebyśmy poruszyli jakiś temat szczególnie, to wtedy napiszcie to w komentarzu. Dla tych z Was, którzy by chcieli rozwinąć swoją firmę, zachęcam też do pobrania e-booka Piąta rewolucja sprzedaży. Jeżeli będziesz miał ochotę na to, to jest darmowy e-book, to napisz też to w komentarzu. A teraz już bez zbędnego przedłużania przejdziemy do dzisiejszego tematu, dzisiejszego spotkania, a mianowicie, czy da się w Polsce prowadzić firmę bez zus? Michale, czy to jest możliwe?
No, jak to prawnik, zawsze muszę odpowiedzieć, to zależy. Nigdy nie ma tutaj prostej odpowiedzi. Będziemy tutaj chcieli dzisiaj porozmawiać pewnie o różnych formach prowadzenia działalności gospodarczej i w zależności od formy prowadzenia działalności gospodarczej jedna z form pozwala nam na to, żeby legalnie nie płacić zusu w Polsce, bo przecież zależy nam na tym, żeby tutaj wskazywać na legalne sposoby rozwiązania, które dopuszczalne są w przepisach prawnych.
No oczywiście, tylko i wyłącznie legalne, tylko to nas interesuje. No chcemy rozwijać firmę, a nie się zwijać, więc jeśli ktoś szuka nielegalnych sposobów, to od razu mówię, że na tym kanale tego nie znajdzie. Natomiast, moi drodzy, biorąc pod uwagę to, że w przyszłym roku te wszystkie składki zusowskie będą wynosiły prawie tysiąc pięćset złotych, z tego co wiem, to jest to temat, powiedziałbym, gorący. Więc powiedz, Michale, jak to w ogóle jest możliwe, żeby można było nie płacić tego zusu legalnie w naszym kraju?
Może zacznę też od tego, kiedy musimy płacić, bo to wszyscy może wiemy, ale nie do końca.
Okej.
Jeżeli ktoś nastawia się na to, że otworzy jednoosobową działalność gospodarczą, to praktycznie nie mamy szans na ominienie, na ominięcie składek zusowskich. Na pewno nie możemy ominąć składki tak zwanej zdrowotnej, bo składka zdrowotna, bez względu na to, czy mamy inne miejsce ubezpieczenia, ona zawsze będzie płacona. Ze składką społeczną jest różnie, bo jeżeli mamy inny tytuł do ubezpieczenia, na przykład jesteśmy pracownikiem na etacie zatrudnionym w jakiejś firmie, na etacie, ale musimy być, mieć co najmniej najniższe wynagrodzenie, pozwoli nam na to, że ze swojej jednoosobowej działalności gospodarczej będziemy płacić tylko i wyłącznie ubezpieczenie zdrowotne.
No, dzisiaj też składki zusowskie, państwo nas zachęca do tego, żebyśmy jednak składki płacili i mamy różne możliwości ulg w składkach zusowskich.
To tutaj się pojawiły ciekawe rozwiązania.
Pierwsza, tak, no po to, żeby zachęcać do otwarcia, państwo polskie też zauważyło, że jednak składki zusowskie dla przedsiębiorców są dużym obciążeniem i wprowadziło różne preferencyjne rozwiązania. Pierwsze rozwiązanie, gdzie w ogóle nie mówimy o składkach i jest to całkiem nowe rozwiązanie wprowadzone nie tak dawno, to jest działalność nierejestrowana, gdzie w ogóle nie musimy się rejestrować do C I D G ani do K R S-u, a możemy prowadzić działalność.
Ale tam jest chyba połowa minimalnego wynagrodzenia, o ile się nie mylę, tak? Tak to wychodzi.
Tak, to jest niewielkie, niewielka wartość, połowa minimalnego wynagrodzenia przychodu.
Jak ktoś chce sobie dorobić, tak?
Przychodu. I to jest ważne, że to jest przychód. No, mówiło, ten przepisy zostały wprowadzone dlatego, że mówiono o tych, którzy udzielają korepetycji, o szewcach, po to, żeby ich wyciągnąć z szarej strefy, no bo lepiej, że płacą parę złotych podatku, jak nie płacili go w ogóle.
I słusznie.
Następna ulga, która jest, to jest ulga na start, gdzie nowy przedsiębiorca przez sześć miesięcy płaci tylko i wyłącznie ubezpieczenie społeczne, zdrowotne, które no nie jest takie wielkie, bo ono wynosi trzysta czterdzieści dwa złote i trzydzieści dwa grosze i jeszcze w części sporej jest odliczane od podatków. Jak nam się skończy ta ulga na start, mamy przez dwadzieścia cztery miesiące możliwość płacenia zusu obniżonego, tak zwanego preferencyjnego. W tej chwili on wynosi pięćset pięćdziesiąt pięć złotych i osiemdziesiąt dziewięć groszy. Czyli widzimy, że sześć miesięcy plus dwadzieścia cztery, przez trzydzieści miesięcy jesteśmy w stanie płacić obniżony zus. No ale po trzydziestu miesiącach już nie mamy innego wyjścia. Na tą chwilę już musimy płacić duży zus, który wynosi tysiąc trzysta szesnaście i dziewięćdziesiąt siedem groszy, a tak jak słusznie zauważyłeś, w przyszłym roku on będzie wynosił prawie półtora tysiąca złotych. W międzyczasie,
Nie jest łatwo zarobić takich pieniędzy i teraz pytanie, co możemy zrobić, żeby jakoś ulżyć sobie w tym cierpieniu.
jak już jesteśmy przedsiębiorcą, który przez trzydzieści miesięcy utrzymał się na rynku, to może czas na to, żeby się zastanowić i otworzyć sobie spółkę z o o, która będzie dla nas korzystniejsze, bo będziemy mogli uniknąć płacenia wysokich składek zusowskich i to w sposób, tak jak mówiłeś, legalny.
To będzie dla nas korzystniejsze? Więc Michale, powiedz mi, jaka jest w takim razie różnica, na czym zyskamy, a na czym stracimy, jeśli założymy spółkę z o o?
Zakładaniu spółki z o o mamy koszt początkowy, który przy rejestracji jednoosobowej działalności gospodarczej nie istnieje. Zakładając spółkę z o o musimy ponieść koszty łączne w wysokości około, około tysiąca złotych. To są koszty związane z opłatami do K R S u oraz przygotowaniem wniosku. Jeżeli byśmy byli sami w stanie sobie taki wniosek do K R S u w systemie elektronicznym przygotować, to właściwie zamkniemy się w kosztach trzystu pięćdziesięciu złotych nawet, gdyż tyle kosztują opłaty związane z K R S-em. Jeżeli będziemy jednak korzystać z fachowej pomocy, wsparcia, no to trzeba będzie jeszcze zapłacić dla kogoś w granicach no, sześćset dwadzieścia pięć, to jest taka chyba minimalna kwota, jaką na rynku w tej chwili mamy. Ale płacimy ją jednorazowo. No i jeżeli będziemy mieli wieloosobową spółkę z o o, w której to spółce będziemy mieli co najmniej dwóch wspólników, to unikniemy obowiązku płacenia zusu i to zusu całego, jak i składek społecznych, tak i składek zdrowotnych.
Czemu tak się dzieje? Powiedz. Czemu można nie płacić spółce z o o składek?
Można powiedzieć, że spółka z o o nie choruje, nie chodzi do lekarza i dlatego jest osobą prawną i dlatego nie korzysta ze świadczeń społecznych. Spółka z o o nie pobiera emerytury ani renty.
No to brzmi ciekawie, ale w takim razie jak my możemy pobrać z tej spółki pieniądze, skoro nie jesteśmy w niej zatrudnieni? Jak możemy zarabiać?
W spółce z o o mamy możliwości, żeby od tej spółki zarabiać. Pierwszym podstawowym elementem jest kwestia powołania nas na prezesa zarządu. W wyniku tego powołania spółka będzie nam wypłacać wynagrodzenie za sprawowanie tej funkcji. Zgodnie z przepisami o ubezpieczeniach społecznych w wyniku powołania wypłata wynagrodzenia nie jest obciążana składkami ubezpieczeniowymi, jest jedynie podatkiem dochodowym według skali, czyli od osiemnastu do trzydziestu dwóch procent. Jeżeli zachowamy przyzwoitość, to nasze wynagrodzenie nie przekroczy osiemdziesięciu pięciu tysięcy, no to będziemy płacić tylko osiemnaście procent, w spółce to będzie kosztem. No trzeba się też liczyć, że w spółce możemy wynająć różnego rodzaju przedmioty, jak nasz samochód, możemy wynająć lokal. To też jest źródło przychodów, które będzie dla spółki kosztem, a dla nas zarobkiem. I w ten sposób będziemy transferować pieniądze ze spółki z o o do naszej kieszeni.
Zupełnie legalnie oczywiście. I tutaj nikt nie może mieć do nas pretensji o to.
Tak?
Oczywiście, jeżeli zachowamy przyzwoitość, realne ceny rynkowe co do tych usług, które będziemy świadczyć dla spółki, to nie ma tutaj żadnych problemów fiskalnych.
No właśnie, to trzeba podkreślić, że zarówno nasze własne prywatne mieszkanie może być biurem dla firmy, jak nasz prywatny samochód może świadczyć usługi dla firmy, także z tego sobie trzeba zdawać sprawę, że to są koszty dla, dla spółki. Natomiast ostatnio pojawił się też dziewięcioprocentowy C I T dla spółki, co sprawia, że ten podatek właściwie od pieniędzy, które zostaną w spółce, jest niższy niż ten, który my zapłacimy nawet z powołania. Mam rację?
Tak, rzeczywiście problem dziewięcioprocentowego podatku tutaj dziewięć procent płaci spółka, jednak trzeba liczyć się z tym, że te dziewięć procent jest tylko na tym poziomie, dopóki zostawiamy pieniądze w spółce na inwestycje, to nie zapłacimy więcej. Jednak gdybyśmy chcieli jako właściciele spółki wyciągnąć, no to będziemy musieli zapłacić drugi raz podatek.
Dwa razy.
Dla firm rozwojowych, gdzie przeznaczamy pieniądze na inwestycje, no to to opodatkowanie jest rzeczywiście niewielkie, dziewięcioprocentowe. Ostatnio słyszałem, że gdzieś są zakładane firmy poza granicami Polski i sytuacja wygląda dosyć podobnie, że jeżeli, dopóki nie wyciągamy stamtąd pieniędzy, to przeznaczamy pieniądze na inwestycje w tym danym państwie, to w ogóle nie płacimy podatku dochodowego. Więc jeżeli sobie uświadomimy, że damy radę zaspokoić się tylko tymi pieniędzmi za sprawowanie zarządu, za wynajem różnych przedmiotów czy nieruchomości do spółki, no to wtedy zostaniemy na dziewięcioprocentowym, bo nie będzie z czego wypłacać dywidendy i nie będziemy płacić tego drugiego podatku, no, którym straszy się dzieci.
No tak, podwójne opodatkowanie, o tym słychał, słyszał prawie każdy i dlatego boi się spółek z o o. Jak widać, nie są one takie straszne. E, tutaj warto zwrócić uwagę na to, że trzeba się zawczasu zastanowić, ile pieniędzy chcemy konsumować, a ile pieniędzy chcemy inwestować. Bo jak chcemy je inwestować, to warto je zostawić w spółce i zapłacimy dziewięć procent podatku. Jak chcemy je konsumować, no to trzeba jakoś wytransferować na zewnątrz i wtedy będzie podatku dziewiętnaście procent, o ile się nie zgapimy i nie zapłacimy wcześniej C I T u, a dopiero później P I T u od wytransferowanych pieniędzy, bo wtedy dwa razy zapłacimy.
No, wtedy będziemy musieli poszukać innego rozwiązania. Jeżeli przewidujemy, że nasza spółka będzie dobrze zarabiać, będą to grube miliony, to wtedy trzeba myśleć o spółce z o o, spółce komandytowej. To jest pewien sposób, który nam pozwoli na to, żeby wyciągać więcej pieniędzy, ale ten twór już jest bardziej skomplikowany, bo mamy i spółkę z o o, i spółkę komandytową.
Tak.
Myślę, że kiedyś przy okazji o tym też porozmawiamy.
Na jakiś inny odcinek.
Tak zrobimy. A powiedz mi jedną rzecz, a co z ubezpieczeniem zdrowotnym? Czy jeżeli jesteśmy prezesem z powołania, to mamy ubezpieczenie, czy nie mamy?
No, nie mamy tutaj ubezpieczenia zdrowotnego. Tego ubezpieczenia zdrowotnego musimy poszukiwać z innego tytułu. No fajnie, jak mamy żonę, bo ona nas zawsze może ubezpieczyć, jeżeli gdzieś jest zatrudniona, a jeżeli nie, no to będziemy musieli szukać co najmniej jakiegoś kawałka etatu po to, żeby to ubezpieczenie zdrowotne mieć i byśmy mogli korzystać nieodpłatnie ze świadczeń Państwowej Służby Zdrowia.
No właśnie, i tutaj z tego co wiem, to da się tak zrobić, że można równocześnie być prezesem z powołania i pracownikiem własnej spółki, na przykład na jedną trzydziestą drugą etatu i być ubezpieczonym. Da się tak zrobić?
Da się tak zrobić, tylko pamiętajmy, że musi być to inny charakter pracy, czyli nie zarządzamy tą spółką, tylko jesteśmy na przykład woźnym w swojej szkole, czy ewentualnie hydraulikiem, czy też ewentualnie konserwatorem.
Tak. Tylko jesteśmy stróżem. Tak, czyli generalnie rzecz biorąc prezesem jesteśmy z powołania, a konserwatorem pojazdów jezdnych, czyli tego wynajętego samochodu, jesteśmy na umowę jedną trzydziestą drugą etatu, dokręcamy koła, śruby w samochodzie firmowym, tym pożyczonym. No, czyli wszystko da się jakoś, że tak powiem, sensownie uargumentować. Powiedz mi, bo posiadanie spółki z o o wiąże się z wyższym kosztem księgowym, tak? I to jest w sumie główny, na, na pierwszy rzut oka można by powiedzieć minus, chociaż on się oczywiście bilansuje. Powiedz mi, jak to wygląda.
No, trzeba się liczyć z tym, że prowadzenie księgowości w spółce z o o to inny rodzaj księgowości. To już pełna, tak zwana pełna księgowość. Musimy prowadzić księgi handlowe i koszty prowadzenia takiej księgowości są wyższe, ale one nie są na tyle wysokie, żeby nam nie zrekompensowały oszczędności, które zrobimy na tym, że nie będziemy na bieżąco płacić tak wysokich składek zusowskich. Koszty prowadzenia pełnej księgowości no to dwukrotnie lub trzykrotnie wyższe niż prowadzenia uproszczonej księgowości, ale jeżeli założymy, że taka mała firma kosztuje około dwieście złotych prowadzenie księgowości, to nawet jeżeli sobie weźmiemy spółkę, gdzie ta księgowość jest trzykrotnie droższa, droższa, to tylko sześćset złotych. Skoro na zusie oszczędzamy tysiąc trzysta, tutaj mamy sześćset podniesione koszty, ale tam przecież płaciliśmy dwieście, czyli właściwie o czterysta złotych więcej, to rocznie około dziesięć tysięcy złotych i tak nam pozostaje w kieszeni.
No właśnie, mamy na ten cel Excela przygotowanego zresztą przez Ciebie. Ja sobie pozwolę udostępnić ekran.
i tego Excelka pokazać, moi drodzy. O, możesz go tu omówić, proszę bardzo. Różnica, jednoosobowa działalność gospodarcza, spółka z o o, tak? Tutaj mamy koszty jednoosobowej działalności gospodarczej, ZUS tysiąc trzysta, księgowość dwieście, spółka z o o w pierwszym roku tysiąc, założenie, pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć prowadzenie. No i mamy w pierwszym roku, z tego co dobrze tu widzę, oszczędzamy dziesięć tysięcy, w drugim z racji tego, że nie ponieśliśmy kosztów na założenie spółki, to oszczędzamy już jedenaście tysięcy złotych. Dobrze to interpretuję?
No tak, dokładnie to zinterpretowałeś, czyli widać, że te oszczędności są realne.
To prawda. Powiedz mi, Michale, rozumiem, że ty te jak usługi, zarówno założenie spółki, jak i prowadzenie księgowości za zielone jesteś w stanie zrealizować.
No jak najbardziej jesteśmy z zielonymi od samego początku, wspieramy walutę lokalną i na tą chwilę w całości nasze usługi, łącznie nawet z podatkiem V A T, mogą być opłacane zielonymi, także nie mamy z tym problemu. Umiemy zielone wydawać i chętnie je przyjmujemy.
Super, bardzo się cieszę. Drodzy Państwo, w tym numerze, jeśli chodzi o spółkę bez, bez, bez ZUS, to z tego, co mi się wydaje, to wszystko. Ja jeszcze raz zachęcam do pobrania e-booka, który mówi na temat sprzedaży i mówi, jak łatwiej przyciągnąć klientów do Twojego biznesu. Jeśli szukasz nowych klientów, to to jest właśnie materiał dla Ciebie, więc napisz w komentarzu, że masz ochotę pobrać ten e-book zupełnie za darmo i my Ci go wyślemy. I no, czekaj na kolejne, kolejne nasze nagrania. A z Michałem, gdybyś chciał się spotkać, to na następnej Akademii Przedsiębiorcy rozmawialiśmy, że Michał powinien się pojawić. Zresztą często w ogóle się pojawia na naszych akademiach, więc śledź na stronie w w w kropka akademia kropka zielony kropka biz kropka p l, gdzie i kiedy odbywa się kolejne wydarzenie, gdzie właśnie tego typu ekspertów jak Michała możesz spotkać i porozmawiać z nimi w cztery oczy, zapytać się, czy to, czy tamto da się zrealizować w naszym polskim prawie. Dziękuję Ci, Michale.
Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia.